Jestem agent 101.
Jestem agent 010.
Jak się nazywa twoje miejsce pracy?
Agencja FiOŁKI. Filtrowanie i odosobnianie łobuzów i kreatur internetowych.
No fiołki! To jest pokój psychoterapii hejterów!
Nie! Szybko, gonimy ją!
Nie, nie.
Dobrze, a może powiedziałbyś mi jeszcze coś o sobie?
Dlaczego miałbym gadać tylko o sobie? Porozmawiajmy może o tobie i o twoim nieulizanych włosach, które wyglądają okropnie w rozpuszczeniu. Następnie o twoim fartuszku z bazarku. Jak chcesz, możemy się przejść do jakiegoś sklepu.
Porozmawiajmy o tobie i na przykład o twoich relacjach.
Na ja, pia, pia, pia.
Nie.
Hejterzy umieszczają w sieci poniżające komentarze wypełnione nienawiścią. Często przekraczają granice kulturalnej wypowiedzi. Są nastawieni wrogo i agresywnie wobec swoich odbiorców. Obrażają słownie, ale również za pomocą grafik i filmików. Znajdujemy się na styku realu i wirtualu. Tutaj funkcjonuje nasza agencja. Czasem też działamy w terenie. Właśnie odkryliśmy farmę trolli. Na szczęście są jeszcze niedojrzałe. Trzeba je natychmiast wyrwać i poddać głębokiej reedukacji.
Wyglądają jak selery.
To są trolle!
Dojrzałe trolle internetowe sieją chaos i dezinformację w internecie. Prowokują negatywne emocje i zakłócają spokój. Psują konstruktywne dyskusje na forach internetowych. Mają umiejętność publikowania fałszywych treści, które potrafią zirytować wszystkich.
Te trolle są już zredukowane.
Co robicie?
Gramy w grę. Kto dłużej nie mrugnie.
Kto wygrywa?
Jeszcze nie wiemy, gramy już czwarty dzień i jeszcze nikt nie mrugnął.
Co ci się podoba najbardziej?
Lubię zabijać. Robaki lubię zabijać. Przy użyciu nowoczesnej technologii pozbywamy się wirusów i robaków internetowych.
Wirusy i robaki internetowe przenoszą się przez kable.
Kolega przedmuchiwuje kable, a ja te kreatury eliminuję.
Wirusy zagnieżdżają się w plikach, modyfikują ich zawartość i replikują się. W ten sposób potrafią zniszczyć cały system operacyjny. Robaki natomiast nie potrzebują nawet nosiciela, tylko swobodnie poruszają się po całej sieci.
Jestem praktykantką.
Zdejmij to!
Dopiero się uczę.
A zdarzył Ci się kiedyś jakiś błąd?
A, mówisz o tym pilocie. Podczas śledzenia fake newsów trzeba być czujnym i spostrzegawczym.
Od kiedy do gry weszła sztuczna inteligencja, my też musieliśmy unowocześnić nasze metody.
Tutaj mam taki pilocik i kiedy wcisnę... O! Oj, oj, a!
Co to jest? Coś ty zrobiła!
No nic nie zrobiłam!
Naprawiaj to! Dawaj to! Ja to naprawię!
Nie, o tak, o tak, o tak.
Ja to naprawię!
Ty wszystko popsujesz!
Tak? Fake news to fałszywa informacja. Treść fejka może być zupełnie nieprawdziwa lub tylko w części sfałszowana, ale mimo to publikowana na portalach społecznościowych i serwisach informacyjnych. Może być w formie tekstu, zdjęcia i filmu. Często udaje prawdę i wprowadza chaos informacyjny.
A możesz nam pokazać, co tam notujesz?
Agencja FiOŁKI. Dbamy o lepszy internet. Dla Ciebie.